Cześć, z tej strony Chmura mówi. Niedawno przeczytałem, o czym zresztą wam tutaj opowiadałem, bardzo dobrą książkę Katarzyny Zyskowskiej Nocami krzyczą sarny. I myślałem sobie po jej przeczytaniu, że chciałbym czytać takie powieści możliwie najczęściej i wtedy przychodzi Katarzyna Zyskowska ze Szklanymi ptakami. Nie sądziłem, że się uda, ale się udało. Autorka książką Nocami krzyczą sarny ustawiła poprzeczkę bardzo wysoko, a Szklanymi ptakami podniosła ją jeszcze wyżej, co jest z perspektywy czytelnika wiadomością doskonałą. Nocami krzyczą sarny to książka wyjątkowa. Szklane ptaki jeszcze lepsza. Oczywiście to tylko moje zdanie, w dodatku skrajnie subiektywne, bo czas akcji Szklanych Ptaków to druga wojna światowa, na której temat czytam sporo od czasów liceum, bo co jak co, ale niektóre lektury szkolne opisujące tamten mroczny okres są, nie chcę powiedzieć fascynujące, bo to okropne określenie w odniesieniu do tego strasznego czasu, ale niosą one ze sobą niesamowitą wartość i kawał historii, na przykład Kamienie na szaniec, Inny świat czy Zdążyć przed Panem Bogiem. A w taki sposób Szklane ptaki opisuje wydawca, czyli znak. Drobna twarz, mleczno-biała szyja, kasztanowy warkocz. Jej skóra pachnie miodem i pomarańczami, kiedy on szepcze jej do ucha: nie mogę dać ci, Basiu, nic oprócz siebie. Po czterech dniach od pierwszego spotkania są już zaręczeni. Ale choć Krzysztof kocha Basię jak tylko poeta kochać potrafi, połowa jego serca jest na zawsze zajęta. Co czuła Barbara zamknięta w trzydziestometrowym mieszkaniu z zaborczą matką Baczyńskiego? Jaką tajemnicę skrywała ta zapomniana przez potomnych kobieta? Co łączyło młodego poetę z Jarosławem Iwaszkiewiczem i Jerzym Andrzejewskim? I czy ten genialny chłopak naprawdę musiał zginąć w Powstaniu Warszawskim? Katarzyna Zyskowska spędziła długie godziny w archiwach, by od podszewki poznać losy niezwykłego trójkąta. W swej powieści po raz pierwszy oddaje głos trojgu Baczyńskim, Krzysztofowi, jego matce Stefanii i ukochanej żonie Basi, by sami opowiedzieli historię tej pięknej i tragicznej miłości. Tyle wydawca, a ja przyznaję, że nigdy za poezją nie przepadałem i twórczości Baczyńskiego zwyczajnie nie znam i nie będę się oszukiwał, że cokolwiek się w tej materii zmieni, bo po prostu wolę prozę, ale napisanie powieści na podstawie życiorysu Baczyńskiego to pomysł genialny. Historię opowiadają ze swojej perspektywy trzy osoby, o czym zresztą przeczytałem wam chwilę wcześniej w opisie od wydawcy, czyli Krzysztof Kamil Baczyński, Barbara Baczyńska i Stefania Baczyńska. I pięknie sobie poradziła autorka z podziałem tej historii na role, bo każda z tych osób to na swój sposób oddzielna historia, a łączy je wszystkie Baczyński, młody poeta, który nijak nie pasuje do wojennego świata, w którym przyszło mu żyć. Cytat.
Milczymy o Treblince i o tym, czym jest w istocie. Milczymy o komorach gazowych. Mój brat, znawca etyki, profesor filozofii i ja milczymy, bo nie znajdujemy słów. Bo trudno uwierzyć, że to wszystko dzieje się naprawdę. Że nie jesteśmy w tym mieście u siebie, chociaż tu się urodziliśmy i Warszawa jest całym naszym światem. Milczymy, bo nie wierzymy, że człowiek jest zdolny do takiego okrucieństwa. Milczymy, cały czas mając nadzieję, że to tylko niedorzeczny sen. Sen o śmierci, z którego w końcu się wybudzimy. Koniec cytatu, ale jeśli jest już mrocznie, to jeszcze jeden. Przed tygodniem dołączył do nas pewien mężczyzna w średnim wieku z Mokotowa, który twierdzi, że na własne oczy widział, jak Niemcy łapią ludzi i pędzą ich przed czołgami. Żywe tarcze, w które mają strzelać powstańcy. Przed dwoma dniami zaś trafił do nas także dzieciak, wyglądający na nie więcej niż dziesięć lat, który wraz z matką, dziadkiem i grupą przechodniów przebiegał ulicą, gdy nagle rozpoczął się ostrzał snajpera. Wszyscy dookoła padli pod gradem kul, a do studzienek spłynęła rzeka spienionej krwi. Mamusia to tylko taką małą dziurkę w czole miała, ale dziadziowi cała głowa odpadła. A ten mały uszedł z życiem. Potem dwa dni i dwie noce spędził ukryty pod trupami bliskich, czekając aż snajper opuści pozycję. Żar lał się z nieba, muchy wchodziły dzieciakowi do nosa i ust, składały jaja na ciałach. Ale przeżył i teraz jest tutaj, w piwnicy na Pańskiej. I mówi, że szuka cioci, bo ciocia mieszkała przed powstaniem gdzieś tutaj niedaleko, na Siennej czy Śliskiej, i zaraz by do niej poszedł, tylko się boi wystrzałów i trupów. I much, i czerwi, i śmierci. Ta historia robi ogromne wrażenie. Przez naturalność i autentyczność jej bohaterów, przez ich zwykłe życie, jakie starali się prowadzić w niezwykłych czasach i na koniec przez jej finał, który, nie zdradzając fabuły, też jest wyjątkowy. I język powieści prosty, a jednocześnie piękny. Zyskowska napisała jedną z najlepszych książek, jakie miałem przyjemność czytać przez ostatnie lata. Cytat. Nie płakałem od wybuchu wojny, roniąc jedynie suche łzy liter na papier. Nie płakałem ani wtedy, gdy kolejno ginęli moi koledzy, ani gdy w ruinach getta rozstrzelano rodzinę. A teraz płaczę, bo nagle dociera do mnie, że już nigdy nie przeżyję takich świąt jak tamte w Bukowinie. To odeszło na zawsze, bo świat po tej katastrofie już nigdy nie będzie jak wtedy. My nie będziemy tacy jak kiedyś. Albo w ogóle nas już nie będzie. I jeszcze jeden, ostatni. Każdy dzień jest jak śniegowa kula, która toczy się przez kolejne miesiące, sunąc przez mrok, przez wyjałowione pola naszego miasta i obrasta w małe zdarzenia, czasem istotne, a czasem nie, dobre i złe, ostatnio zazwyczaj złe, i obrasta w ich nieuchronność. Taka jest ta zima i wiosna, noce zbyt długie i dnie nazbyt ciemne.
Doskonała to książka. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za wasz czas. Do usłyszenia.